Nieroztropny wędrowcze, kroki swe powściągnij. Wiedz, że wchodzisz na teren klanu McKillianów. Recenzję tę do końca oglądnij, bo na końcu konkurs ogłoszony będzie i bardzo fajne Feliksowe nagrody do wygrania Ci zaproponują. Cześć! Ja nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam Was w tej niecodziennej scenerii na recenzję niecodziennej książki, czyli 13. części z serii Felix, Net i Nika oraz Klątwa Domu McKillianów. Jak już na pewno zorientowaliście się, duża część akcji tej książki dzieje się w Szkocji. W Szkocji oraz też część w Londynie, ale największe znaczenie ma właśnie Szkocja. Szkocja z tym swoim niesamowitym klimatem, Szkocja z starymi zamkami, Szkocja z jeziorami i Szkocja z tą niesamowitą pogodą, a raczej jej brakiem. Felix, Net i Nika wyjeżdżają na wakacje do swojego kumpla na wymianę szkolną, powiedzmy. Zostają do niego zaproszeni z rewizytą. Po przyjeździe na miejsce okazuje się, że zamieszkują w starym zamku, w starym szkockim zamku, w którym oczywiście straszy. A może nie straszy? O co chodzi i czego dotyczy klątwa domu McKillianów? Oczywiście Felix, Net i Nika nie byliby sobą, gdyby tej klątwy nie postanowili i nie próbowali wszelkimi sposobami zdjąć. W trakcie rozwiązywania zagadki akcja przenosi się do Londynu, gdzie również duża część akcji jest w tym Londynie wiktoriańskim. Już nie mówię, jak to się stało, ale przenoszą się troszkę i tylko czasami do takiej alternatywnej rzeczywistości, rzeczywistości bardzo steampunkowej. Czym jest steampunk? Jest to taki ruch ludzi, można powiedzieć subkultura, którzy zastanawiają się, co by było, gdyby w pewnym momencie naszej historii przemysł, wynalazki nie poszły w stronę prądu, w stronę elektryki, tak jak to było, tylko właśnie w tą drugą stronę, w stronę pary wodnej, jak wyglądałyby maszyny napędzane parą. Bardzo ciekawa książka, jak zawsze, mnóstwo elementów technicznych, spora dawka humoru, jak to zawsze u Kosika, chociaż ta książka była nieco bardziej dołująca. Po raz pierwszy tak naprawdę w całej serii trójka przyjaciół miała ze sobą konflikt i to taki dość poważny konflikt, który prawie zaowocował rozpadem Superpaczki. Nie sądzę, że to jest duży spoiler, bo na to się zanosi generalnie od samego początku książki, a warto przeczytać, bo jest to duża odmiana w porównaniu do poprzednich części, jest to na pewno część poważniejsza, ale o co dokładnie chodziło w tym konflikcie, między którymi członkami Superpaczki on się wywiązał, nie będę wam zdradzał. Pierwszą rzeczą, która jednak rzuca się w oczy po dostaniu tej książki, po otrzymaniu jej, jest jej grubość, a właściwie jej brak. Ta książka jest niewiele grubsza od pierwszej części przygód Felixa. Pan Rafał Kosik w paru wywiadach mówi, dlaczego tak jest, że szczerze mówiąc ledwo z tą książką zdążył. Była już ogłoszona data premiery, on jeszcze w trakcie składania tej książki ją pisał zakończenie i niestety to widać. Akcja świetnie się rozwija gdzieś do powiedzmy 2/3 książki, po czym ostatnia 1/3 widać, że jest pisana w pośpiechu. Jest mnóstwo niewykorzystanego potencjału i aż chciałoby się, żeby tam się więcej działo. Zakończenie też jest bardzo szybkie. Widać ten pośpiech i to trochę boli. Ale tak jak mówiłem, tylko trochę, bo cała książka jest mega nastrojowa, ma niesamowity, niepowtarzalny, świetnie wytworzony klimat. Do napisania tej książki natchnął autora właśnie wyjazd do Szkocji, zwiedzanie tam, co można się domyślić obserwując jego Facebooka. Możemy się zastanawiać, ile rzeczy w tych książce, ile miejsc istnieje naprawdę, a ile jest po prostu wymyślonych. Trochę mi się nie podobało, jak w tej książce została potraktowana Laura. Przez pierwsze parę rozdziałów widać było, że bardzo zżyła się z całą trójką przyjaciół. Wprowadza bardzo ciekawą przeciwwagę dla pary, czyli Neta i Niki. I kurczę, chciałbym, żeby kiedyś cała książka była napisana już z udziałem nie tylko trójki przyjaciół, ale całej czwórki. Oczywiście ona też pojawiła się w jednej z książek, bodajże w Trzech Kuzynkach, ale tam jeszcze ta postać się rozwijała. Teraz jest bardzo fajnie wykreowana, bardzo przyjemnie się o niej czyta. Chciałbym, żeby po prostu kiedyś dołączyła do Superpaczki. W książce jest pełno smaczków, jak na przykład Felix przez całą powieść czyta książkę Holokaust F. Ciekawostka, jest to książka wydana przez Powergraph. Jest to bardzo fajne, sprytne lokowanie produktu, które bardzo mi się spodobało. Jeszcze jedna rzecz, nad którą się zastanawiam. Felix, Net i Nika są według książki w gimnazjum. Bodajże teraz będą szli do trzeciej klasy, ale jako osoby zachowują się, jakby były dużo starsze. W końcówce liceum tak naprawdę, nawet można powiedzieć, że na studiach. Trochę jest tutaj taki fałsz w ich dojrzałości, zarówno takiej normalnej, przyjacielskiej między sobą, jak i pojawiających się na przykład propozycjach wspólnego prysznica. Przejdźmy jednak do obiecanego konkursu. Będziecie w nim mogli wygrać teoretycznie możliwy notes ze specjalną pieczątką oraz dedykacją dla zwycięzcy. Oraz plakat.
promujący tą część Felixa. Jeżeli chcielibyście zdobyć te rzeczy, zaproponujcie, w jakie miejsce powinien się udać Felix, Net i Nika oraz może Laura? Pomyślcie o tym, jakie przygody mogliby tam przeżyć, jakie są miejsca, które powinni odwiedzić, co w tych miejscach może się wydarzyć. Kto wie, może właśnie wasza odpowiedź natchnie pana Rafała i następny tom będzie się działo właśnie w opisanym przez was miejscu? Wasze odpowiedzi przesyłajcie na adres zkamerawsrodksiazek@gmail.com. Odpowiedzi mogą być w dowolnej formie, może być to opowiadanie, mogą być to proste wytyczne. Możecie to opatrzyć jakimś filmikiem, zdjęciami. Oczywiście w konkursie liczy się oryginalność. Pomiędzy dwie najlepsze odpowiedzi rozlosuję nagrody. Jedna osoba dostanie notes, a druga plakat. Na nadsyłanie odpowiedzi macie 2 tygodnie. Wyniki zostaną ogłoszone w kolejnym filmiku właśnie na tym kanale, dlatego warto mnie zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych recenzji również w takim stylu, żeby nie przegapić kolejnych konkursów, których się teraz dość namnożyło. No i cóż, to by było na tyle. Za książkę oraz plakat, notes i torbę serdecznie, serdecznie dziękuję Powergraphowi. Myślę, że pani Kasia przede wszystkim w tym maczała ręce, coś mi się tak wydaje. To właśnie dzięki nim mogłem zrobić ten konkurs, dzięki nim mam dla was nagrody. No i dzięki nim czytamy takie wspaniałe książki. Pożegnania nadszedł czas. Żegnaj więc.